Ostatnia iskra? Nie, jeszcze przedostatnia będzie siadać. Nie, jeszcze. Czekają na zezwolenie, aż siądą. Ostatnia siada.
A ja korzystając z okazji chciałbym zaprosić Państwa, którzy są jeszcze tutaj, miało ściągnąć sporo, także aby nie tylko oglądać samoloty, ale można tak, także o nich poczytać. Stoisko wydawnictwa Bellona wydało wspaniałe albumy, między innymi Asy Lotnictwa Polskiego oraz specjalny album na Air Show, właśnie pod taką nazwą, Air Show, Tradycja i Współczesność.
Nie kameruję, tylko zrobić zdjęcie, jak będzie trochę nad ziemią.
Są także książki Jerzego Gotowały, generała, pilota, byłego dowódcy sił powietrznych, oraz Mariana Nowotnika, pilota, który wylatał masę, tysiące godzin na, i jeszcze na Iłach sześćdziesiątych drugich. Obaj panowie będą też jutro podpisywać te książki, więc gorąco zachęcam do kontaktu ze stoiskiem wydawnictwa Bellona. A autorzy będą jutro, ale oni są tutaj cały czas. Proszę Państwa, bardzo ważny komunikat. Zaginęło ośmioletnie dziecko, chłopiec. Ubrany był w jasną koszulkę, długie, ciemne spodnie, na szyi miał zawieszoną lornetkę. Dziecko nazywa się Proszę Państwa, długo oczekiwana chwila. Chcieliśmy zobaczyć historię pilot. To ujął przed nami po swoim wspaniałym pokazie Biało Czerwone Iskry. A w pierwszym samolocie major Tomasz Czerwiński. Nie słyszał, nie słyszał Państwa, ale jak zawsze namawiam, rączki do góry. Pozdrawiamy serdecznie pilotów. Dali kapitalny pokaz. Świetny. Brawa dla lidera, brawa dla wszystkich członków zespołu Biało-Czerwone Iskry. I niech ktoś chce mówi co chce, a T S jedenaście wygląda ciągle znakomicie, świetnie się prezentuje, a oni potrafią z nich wycisnąć ostatnie soki.
Należy dodać, że ten samolot jest w naszych siłach powietrznych od pięćdziesięciu lat. Wyszkoliły się na nim pokolenia pilotów. Drodzy Państwo, ale w tle widzicie dwa śmigłowce. Do tej pory jesteśmy przyzwyczajeni, że pojawiały się cywilne śmigłowce, pojawiały czy statki powietrzne, pojawiały się wojskowe. Te śmigłowce są również w służbach mundurowych. Są to śmigłowce policyjne. Pierwszy z nich, mniejszy, niebieski, niebiesko-biały, jest to śmigłowiec Mi dwa. Z tyłu zaś widzimy dużo, dużo większy śmigłowiec Mi osiem.
Obie sylwetki na pewno są Państwu doskonale znane, wielokrotnie widzieliście ich, je na ziemi, a w powietrzu także nad, nad naszymi głowami, przelatujące, no można by rzec, w różnych konfiguracjach. Te samoloty latały we wszystkich możliwych barwach. Latały w barwach lotniczego pogotowia ratunkowego, latały w wojsku, latały w marynarce wojennej,
Mi dwa był wykorzystywany nawet jako śmigłowiec pożarniczy.
Straży Granicznej, przeciwpożar... właśnie pożar... o pożarnictwie chciałem powiedzieć. I to zarówno jako śmigłowiec rozpoznawczy, jak i taki, który gasi pożary.
Ale na darmo byłoby szukać, na darmo byłoby szukać działka wodnego. On po prostu wykorzystywał specjalny zasobnik. Drodzy Państwo, a w tej chwili widzicie akcję zatrzymania samochodu przez śmigłowiec.
Śmigłowiec.